Tam już siwy dym.
Ale impreza, policja nawet była.
Nie, ja kręcę.
Trzeci jedzie, matko boska.
Guys, I need you guys to move back. You guys are still too close, okay?
Okej, okej, Marek.
Guys? Moving back that side, okay?
Policjant każe się wycofać. Tomek.
O, tu się przeniosła.
Schowaj lepiej do samochodu. Alicja! Jacek, otwórz drzwi do samochodu! Alicja, nie wiedziałam, że taka organizatorka. Rysiek chciał atrakcję, co atrakcję, nie? Zorganizowałaś,
No. To mają. Uwaga, ja teraz jestem reporterem tutaj.
Jak, jak się bawić, to się bawić. No to. Teraz na, na pewno instalacja elektryczna.
Ale to nie nasza wina.
Nie.
Bo dostało się powietrze. Nasi. Ale impreza, Marek, nie?
Tu jakieś.
No, z dymem.
Fajnie, będzie co wspominać.
Tak się, jak się nie zbawi, to się, to dym leci.
Takiej, tak, takiego... A, no tak.
Siwy dym.
Ottawa przyjechała na imprezę mielecką, a tu spalili, spalili imprezę całą.
No, kuźwa, i tak się bawimy, że... Kuźwa, Alunia, ja tą torebką to wyglądam trochę kulawo.
Zaraz ją biorę. O, sorry.
Nie mamy stanąć.
Guys, move back.
Ja
Uwaga, uwaga. Która godzina jest w ogóle?
Policyjna.
Policyjna, strażacka.
The only reason I can understand is someone from the party has probably turned on the thermostat, heated everything up in there, and then there's something ignited.
Więcej zamieszania teraz policja robi niż to warte.
Saunas, both of them, so something has ignited it. And uh, there is actually flames in there.
Oh, wow.
Yeah, so someone has turned on the switch, I guess, for the sauna and heated up the room. The room is kept locked. So.
Tak, nawet zdjęcie na tle wozu strażackiego, tak?
Nie, nie dadzą, żeby tam stać.
No właśnie.
Ale słuchajcie, to my i tak nie ten. Przenosimy do parku i tam w parku nic my tu nie zrobimy.